Cześć!
Cześć!
Witajcie na kanale Wszystko co u Basi. Po przerwie. No, ym, no wiecie, no nie ma co się tłumaczyć, po prostu witamy Was w nowym odcineczku. Dzisiaj co będziemy robić?
Spaghetti.
Spaghetti.
Taki domowy sposób na, na spaghetti.
Takie... Mhm.
I co my tutaj mamy?
Tak, lista prawdopodobnie Wam się wyświetla, co jakie składniki potrzebujecie.
Mamy dwadzieścia deko mięsa wieprzowego mielonego.
No takie mięso po prostu. Tutaj warzywka jakie chcecie.
Tak. A tutaj mamy pieczarki, cebulkę i jeden ząbek czosnku pokrojone.
Aczkolwiek wy chyba możecie dawać jakie chcecie warzywa do swojego spaghetti, nie?
No, no można, można.
Tak, tak. I
I mamy jeszcze do tego sos słodko-kwaśny.
tylko kwaśny.
No i oczywiście makaron.
Makaron. Gwiazda.
<laughs> Najważniejsze.
Najważniejsze.
I zaczynamy tak.
I masło jeszcze, ale to
Aha, nie, masło to jest tylko do, do tego przesmażenia pieczarek.
do przysmażenia. No.
Więc zaczynamy tak.
I zapomniałem Wam powiedzieć, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, bo zbliżamy się do sześćdziesięciu subskrypcji. Zresztą brakuje jedna, ale kolejny próg to siedemdziesiąt pięć subskrypcji będzie. A nas jest już pięćdziesiąt dziewięć.
I teraz tak. Mamy załączone te i zaczynamy od przesmażania mięska na oleju.
Musimy przysmażyć mięso. Całe mięso przekładamy do patelki. Ja bym Wam to pokazał, ale wszyscy doskonale wiemy, jak się kończy chodzenie z telefonem przy nagrywaniu.
No właśnie, coś tam zawsze jest nie tak.
Za, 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 zawsze albo coś trzeszczy, albo się wyłącza. Wolimy nie ryzykować. Najwyżej babcia Wam pokaże, jak to ma wyglądać.
I teraz na drugiej patelce robimy, przesmażamy najpierw cebulkę.
A ten ząbek czosnku jeszcze ma poczekać.
Tu jest razem, razem z cebulką połączony.
Tak. Aha. Czyli razem musicie to połączyć po prostu. Tak. Słyszycie to?
No.
Jak bździęczy.
No, skwierczy, bo się przesmaża cebula. Coś mnie troszkę tutaj słabo widać. Głowę mam uciętą, ale no nie da się inaczej.
No nie da się inaczej. Kiedyś, słuchajcie, próbowaliśmy podstawki, ale to nie, nie, no nie działało. Czekajcie, może przesunę to trochę. Nie, teraz w ogóle nikogo nie widać. No teraz jest trochę lepiej, ale dalej babcia ma trochę uciętą głowę, ale zawsze tak było, więc... No, po małej przerwie po prostu takie rzeczy się dostrzega.
No.
I właśnie, odnośnie tłustego czwartku, bo jeśli ktoś jest pamiętny, to pamiętacie, że rok temu mówiliśmy Wam, że w przyszłym roku nagramy przepis na pączki.
Ale
No i się zastanawiamy.
zastanawiamy się. Napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli. No aczkolwiek mamy mało czasu, bo dzisiaj jest poniedziałek, czyli już za trzy dni jest tłusty czwartek po prostu. Więc no napiszcie, co o tym sądzicie.
No właśnie.
Czy jest sens robić takie przepis, takie małe ponczusie? Bo w, bo w zeszłym roku robiliśmy przepis na faworki.
My sobie.
Jak sprawdziłem, to wcale nie jest churros. Chciałem tak powiedzieć, żeby było tak ładnie, ale to jest, to są zupełnie inne rzeczy. Dobra, mięso się przysmaża, to może widzimy się za chwilę. Słuchajcie, teraz następnym krokiem jest dosypanie do tej cebuli pieczarek.
No i musimy.
Zapomnielibyśmy ser do posypania, ale tylko na koniec. No, no, no to trochę potrwa, bo się to przysmaża.
No wszystko nam się tutaj smaży pomalutku.
Pomalutku, nigdzie się nie spieszy nam. Zresztą wam się y, tym bardziej nie śpieszy, bo wy macie całe wideo takie do obejrzenia. I wróciliśmy, słuchajcie, mięsko jeszcze nie jest dobrze podsmażone, ale pieczarki już są gotowe.
Ale piecza-, pieczarki już.
Na razie to zostawiamy, słuchajcie.
Ale to już będzie chwila, moment, bo już załączyłam też wodę na makaron. Jeszcze tylko musimy ją troszkę potem posolić. No.
Słuchajcie, ferie są teraz w naszym województwie.
I teraz po, połączę pieczarki i tą cebulkę z mięsem.
Znaczy oni nie widzą, widzą tylko patelkę. To byś musiała na miskę jakąś, ale to nieważne.
Nie, dobrze, tak, tu są pieczarki, o.
O, widzicie, teraz widzicie.
Pie...
I musicie do tego przysmażonego mięsa, a właśnie, a to na głębokim oleju?
Nie, nie, ja nie praktykuję na głębokim oleju.
Więc widzicie, tutaj mięsko już jeszcze nie jest gotowe, ale już coraz bliżej.
Ale już coraz bliżej.
Już jest takie jasno-brązowe, a nie takie, wiecie, różowe.
No.
No, dobra, już wrzuciła do mięsa, wrzuciła, nie, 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 nie pieczarki do mięsa, tylko mięso do pieczarek.
O. Mięso do pieczarek.
Mamy taki wielki, no można powiedzieć taki farsz. O ile można coś takiego używać, takiego słowa, jeśli chodzi o spaghetti, ale myślę, że tak.
Mhm. Dobrze.
Teraz słuchajcie, w naszym województwie są ferie.
No właśnie.
Dlatego mnie przez tydzień nie było. Tak to by, tak to byśmy tydzień temu nagrali już ten filmik. A tak dopiero teraz, ale no ten.
To nam się ładnie połączyło.
No, farsz mamy gotowy.
I teraz możemy dać,
Pewnie ktoś dzwoni, ale nie.
możemy dać sos.
To co, otwieramy tą puchę.
No.
O, ale łatwo poszło.
O, łatwo poszło.
Myślałem, że będę się z tym męczył.
No i wlewamy.
I wlewamy całą puszkę.
No nie, chyba nie całą.
Tak z połowę najpierw. Musicie, musicie to wyczuć, tak?
Najpierw po... Mhm, najpierw połowę.
Najpierw połowę, jak będzie za mało, to wlejcie. A jak za dużo, to nie wiem co.
Nie, za dużo nie będzie. Jednak wle damy całe.
Jednak to całe jednak trzeba wlać.
Mhm.
Babcia by wam pokazała, ale się wyleje. A co ty wodę tu dolewasz?
Troszkę ten, żeby to te wszystkie składniki tutaj, o.
Czyli kolejny trik babci.
No.
Musicie dolać, jak ma, wam sos został,
Nie. W słoiku to żeby ten, żeby ładnie się ten...
żeby, żeby nie zostało takie, żeby takie mazie nie zostały na ściankach. Żeby jednak cały ten sos się pojawił.
O, woda nam się gotuje na makaron, więc ja teraz biorę i solę troszkę.
Woda się gotuje, więc makaron... A ja otwieram ten makaron już.
On to już jest praktycznie otwarty, tylko gumką jest związany.
Nie, to w sumie jest spaghetti makaron specjalnie kupiony.
Teraz posol, pos, popieprzymy jeszcze troszkę ten.
Do, dla smaku. Pamiętajcie, jak dla wasz, jak wasz na przykład sos słodko-kwaśny jest intensywny, no to słuchajcie, może nie musicie tego pieprzu.
Mhm.
To jest opcjonalnie, nie?
Mhm.
Ja już tutaj, słuchajcie, specjalnie kupiłam i kupiliśmy.
Daj. Mhm, piękny makaron. Damy tak na dwie porcje tyle.
Tak, taki żółty się wydaje.
I wrzucamy na gotującą, osoloną wodę.
On naprawdę nie jest taki żółty, jak się wydaje na nagraniu. Czekajcie. Wiecie, a jak to zga- zgaśnie? Nie, to ciemno jest. O Jezu!
Mm.
Mhm. Myślałam, że coś zepsułem, ale to tak się wydaje.
Ale mi się tutaj porozlewało.
Słuchajcie, troszkę woda się rozlała, coś babcia mówiła, ale ja tam...
Nie woda, tylko makaron mi się tutaj połamał trochę.
A, czyli co?
I się gotuje.
To teraz musi się wszystko...
Ile tu ma się gotować? Sprawdź na opakowaniu.
Na opakowaniu... Mm, ten, ten specjalny kształt makaronu sprawia, że makaron będzie gotowy już w dwie minuty.
No proszę.
To nawet nie musimy tak naprawdę nagrania stopować. Znaczy, możemy, ale jest bezpieczniej, że się nie wyłączy. Słuchajcie, para buch dosłownie. Znaczy nie para, no, no tak, para buch, bo no, babcia włączyła gaz.
Nam się tu wszystko gotuje.
Wszystko się gotuje, woda się gotuje, makaron się gotuje. Jak kuchnia ocenia farsz?
Troszkę damy tutaj przecieru pomidorowego.
No, czyli kolejny składnik na listę. Słuchajcie, yy, o ile my na początku nie zaznaczyliśmy, jak widać, wszystkich składników, to słuchajcie, na tej liście, która będzie podczas montażu dodana, na pewno będą wszystkie, słuchajcie. Najwyżej napiszę, że w późniejszej części odcinka się o tym dowiecie.
Mhm.
Trzeba dolać, żeby był smak intensywniejszy, tak?
Mhm, mhm.
No słuchajcie. Mamy tutaj ładnie, ale pachnie pomidorami.
Mm.
Mm. Aksamitnie. Ser.
Makaron już jest gotowy?
Jeszcze.
Bo pamiętajcie, że jak czegoś nie wiecie, to piszcie w komentarzach, babcia wam odpowie.
Tak jest.
Jakbyście czegoś nie byli pewni, czy coś tak zrobić, czy, czy czegoś trzeba dać więcej, czy jak coś wam nie wychodzi, to napiszcie, że wam nie wychodzi i babcia powie, co najprawdopodobniej zrobiliście źle.
Mhm.
Dobra, makaron się już gotuje na, n, niewiarygodnie szybko.
Makaron to już wyłączamy, bo, bo dwie minuty to dwie minuty.
Niewiarygodnie szybko. My zaczęliśmy to robić, no, dwanaście minut temu, no bo jednak te cięcia były po coś robione. A zobaczcie, jak szybko to się zrobiło.
Wyciągamy talerz.
Dobra, to teraz trzeba odcedzić ten makaron, nie?
No ja sobie tutaj specjalnymi tymi zrobię.
Trikami.
Nie, takimi.
Babcie, ba, babcia ma szafkę pełną pudełek i przyrządów specjalistycznych.
O, takie mam.
Szczypczyki.
Tak.
Szczypczyki. Już kiedyś wam je pokazywałem. Chyba, chyba widzieliście je już kiedyś, nie?
I proszę. Wyłapuję makaron.
Widzieliście je kiedyś na bank. Bo chyba jak robiliśmy... Ym, co to my robiliśmy? Na pewno je widzieliście. Nie pamiętam z którego przypisu, ale mam wrażenie, że już były kiedyś.
I proszę, kładziemy tutaj.
Na razie pachnie niczym.
Makaronem. <laughs>
<laughs> Makaronem, ale dla mnie makaron niczym nie smakuje. Dobry?
Mhm. Al, al dente.
No. Takie al, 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 al dente.
Tak, i teraz bierzemy łyżkę większą.
I mówiłem, babcia ma, ma, nawet ma dwie szafki z przyrządami. Chociaż to zwykła łyżka jest, to zresztą wy to macie.
I tutaj mamy ten piękny farsz.
Farsz. Ty też tak na to mówisz?
Mhm.
Myślę, że ja dziwnie się zachowuję, mówiąc na to farsz.
Nie, no to jest no sos, no farsz.
No farsz. I zobaczcie. Te, te, teraz tak, ostatnim krokiem jest starcie sera na tarce. Ale nie musi go być jakoś dużo. I zresztą nawet nie musicie tego robić tak ten. Jeśli macie liście bazylii, to możecie je ozdobić. Ozd- Ale nie mamy.
No my nie mamy, babcia nie ma bazylii.
No słuchajcie, finalne danie wygląda tak. Nie chcę, żeby... Nie.
Może weź telefon w, ręce, w rękę i teraz ten.
Czekajcie, tylko nie wiem, jak to zrobić, żeby było... O! Czekajcie. Nie wiem, czy to widać. Wy widzicie, no spaghetti. Spaghetti. Tepnęło się nam.
<laughs> No.
Tepnęło się nam. Możliwe, że jakoś to połączymy w jedno wideo. Możliwe, że coś wykombinuję. Możliwe, że zobaczycie to jednocześnie. No, to będzie krótki film, bo to jest tylko degustacja.
No.
Przemieszamy sobie trochę.
No.
Spadło coś. <laughs> Teraz słuchajcie, nabiorę sobie tak.
No jest.
Mmm.
Mm.
Wyśmienite, nie?
Wyśmienite.
Wyśmienite.
No słuchajcie, to do zobaczenia.
Tak jest. Taki szybki przepis na spaghetti.
Widzimy się za dwa, wi-, wi-, widzimy się za dwa tygodnie, bo odcinki będą się naj-, najprawdopodobniej pojawiały co dwa tygodnie.
Chyba że będzie ten specjalny na te ponczusie.
Na te ponczusie zobaczymy, bo ferie mamy, to my ma, ja mam czas.
No, zobaczymy. No, <laughs> no.
No, no to zobaczcie, no to żegnamy się z wami, słuchajcie, nie widać nas, musimy być podkuleni, albo się w sumie oddalimy.
No, pa, pa.
Cześć, pa, pa, do zobaczenia.
Cenia.